Drugi dzień czekania na taktykę zwierząt. Małpa, goryl, smoki, fenek, co chcesz i zgaduj. Lajkujcie, żeby widział. Polajkowali, zobaczyłem. Taktyka zwierząt. Bardzo ciekawa taktyka. W sumie brzmi spoko. Zobaczmy, ile da małpa. Nic nie dała. No zaczyna się nieciekawie. Dobra, teraz goryl. W sumie też małpa, no ale... No dobra, wpiszmy. No ale goryl już daje R. Dobrze, że jest półgłoska. Jeszcze jakby była jedna samogłoska, już będzie można zgadywać. Smoki. Ty, no to niezłe zwierzęta. Człowieku, smoki? Jak to już chyba fantastykę bardziej wchodzimy. I też nic nie dały. I teraz fenek. No jedyne, co mi tu może dać, to E oraz N. Ten fenek. Mam nadzieję, że da i E, i N. Tylko E. No dobra. I co teraz wpisać, żeby kurczę jak najwięcej zyskać? Nie wiem, czy to zadziała, ale wpiszę wyraz tuczę. Da mi to 5 nowych liter. To jest typowo pod to, żeby wygrać. No i słuchajcie, dało tylko T, ale wiem, że wyraz już na pewno od tej literki się zaczyna. Czy jest ty, nie wiem, ty, ry, e, trade? Nie, no to tak dziwnie strasznie. Może tomber? Tomber. Nie wiem, co to jest tomber, ale... Nie, nie ma takiego słowa. O człowieku, złota myśl, treść. Jo, jak to jest to? Zostaw kurde suba. Myślałem nad tym z 10 minut. Próbuję. Let's go! Tak! Jest!